Wygląd zewnętrzny jest naszą wizytówką, to wiadomo nie od dziś i dlatego tym razem na kanale Kulisy Sukcesu tym tematem właśnie się zajmiemy. Moim gościem jest Mariola Boczar, stylistka, coach kariery, certyfikowany trener biznesu. Angelika Wielgus-Lach, zapraszam na program Kulisy Sukcesu. Mówi się, że nie szata zdobi człowieka, ale to powiedzenie chyba w dzisiejszych czasach nie do końca się sprawdza, bo ludzie jak nas widzą, tak nas piszą, prawda?
Wprawdzie mówimy, że nie szata zdobi człowieka, ale z drugiej strony żyjemy w świecie obrazkowym i wierzymy w to, co widzimy. Więc to nie tylko w świecie biznesu, wizerunek, nasz wygląd zewnętrzny odgrywa olbrzymią rolę, ale też w naszym życiu osobistym.
Statystycznie mamy około 30 sekund na zbudowanie pierwszego wrażenia. Co powinniśmy zrobić, żeby wywrzeć dobre, bo nie ma szans już na drugie?
Zależy tak bardzo wiele od tych 30 pierwszych sekund, tak? W jaki sposób my postrzegamy innych, w jaki sposób budujemy sobie to wyobrażenie na ich temat przez te 30 sekund i dlaczego to trwa 30 sekund, a nie 2 godziny. Trzeba byłoby sięgnąć faktycznie do prehistorii, wtedy, kiedy człowiek w sytuacji zagrożenia, spotykając na drodze dużego, włochatego, na przykład co? Niedźwiedzia, miał naprawdę niewiele czasu na podjęcie decyzji, uciekać, zamrażać się, czy wchodzić w interakcję, po prostu walczyć. Więc myślę sobie, że ta cała sytuacja jest tak naprawdę pokłosiem tych czasów prehistorycznych. Dzisiaj wprawdzie nie mamy kłów i pazurów, nie mamy na sobie futer, <laughs> tak? Nie. Natomiast myślę, że ta nasza zewnętrzność ciągle wysyła jakiś komunikat. Nie jakiś, tylko bardzo konkretny i tak naprawdę na podstawie tego, co widzimy, tej naszej zewnętrzności, nasz umysł podejmuje pewnej interpretacji tego obrazu. Na dodatek jeszcze to nie tylko to, co zobaczy, ale również nasze doświadczenia, nasze przekonania wpływają tak naprawdę na to, jakie wyobrażenie drugiego człowieka, który jest naprzeciwko nas się pojawia, jakie wrażenie my zbudujemy.
To teraz rozłóżmy na czynniki pierwsze naszą garderobę.
No właśnie, poszczególne elementy garderoby mają swoją specyficzną symbolikę. I tak na przykład, kiedy chcemy zbudować autorytet, zakładamy marynarkę albo w ogóle garnitur, czy pewien komplet, tak? Stonowana kolorystyka, bardzo dobra jakość materiałów. To na pewno zbuduje autorytet. No tak, ale nie samym autorytetem człowiek żyje, tak? Potrzebna też jest trochę przystępności. W końcu mamy do czynienia z ludźmi, no i chcemy budować relacje. Cokolwiek byśmy nie sprzedawali, nie propagowali, To ważna jest też relacja, którą chcemy zbudować. Więc co będzie budowało nam przystępność wspierającą budowanie relacji? Na pewno będą to kolory w ciepłych tonacjach, pastelowe beże, ale będą to ubrania takie, jakie dzisiaj Ty założyłaś, więc ten sweterek w szmaragdowym kolorze bardzo daje wiele przystępności i ma taki charakter takiego otulenia, że chciałoby się przyjść, dotknąć albo być blisko takiej osoby. Z kolei dobrze jest mieć autorytet, fajnie być przystępnym, no ale bez indywidualizmu, bez tej szczypty pazura, kurczę, jesteśmy trochę tacy byle jacy, a chcemy się wyróżniać, bo każdy z nas ma to swoją wyjątkowość. Fajnie byłoby ją pokazać.
A powiedzmy jeszcze może o innych sposobach na budowanie autorytetu naszym wyglądem.
Jeżeli chodzi o inne elementy garderoby, to na pewno dla kobiety są to spódnice ołówkowe i buty na obcasie. Buty na obcasie dodają autorytetu kobiecie. Także jeżeli chcemy zbudować ten autorytet, mieć poczucie profesjonalizmu, czy zbudować takie poczucie profesjonalizmu, to zapomnijmy o balerinach, baletkach. Obcas nie musi być bardzo wysoki. Tak? To zmienia po prostu postawę kobiety i w jakiś sposób inaczej jest też postrzegana. Oprócz butów na obcasie, spódnic ołówkowych, marynarek, to są koszule. I koszula kobiety wcale nie musi być biała, ona po prostu może być w print, może być w ciekawy wzór, może mieć wiązanie, natomiast sama forma koszuli dodaje już autorytetu zarówno kobiecie, jak i mężczyźnie.
Wspomniałaś troszeczkę o panach, ale nie możemy ich zostawiać z boku, więc co panom doda autorytetu?
Garnitur z pewnością doda autorytetu mężczyźnie, szczególnie w sytuacjach typowo biznesowych. Natomiast uwielbiam mężczyzn, którzy preferują tak zwany styl smart casual, czyli to jest ta elegancja przełamana nonszalancją i wtedy zakładają ciekawsze, lżejsze spodnie, tak zwane chinosy w różnych kolorach, półformalne marynarki, wkładają do kieszonki, która nosi nazwę brustaszy, chusteczkę, która nazywa się poszetką, zakładają kolorowe skarpety i koszula może być też lżejsza, może pojawić się print, może pojawić się drobna kratka. Na pewno jest wiele więcej możliwości zamanifestowania swoich modowych upodobań, ale też pokazania po prostu tego, kim jesteśmy. Tutaj tak naprawdę nie trzymają nas tak mocne zobowiązania, jak w przypadku sytuacji typowo biznesowych, ale również umówmy się, że one dotyczą pewnych sfer, tak? Czyli mam tu na myśli politykę, kancelarie prawne, finanse, no i szeroko pojęty biznes.
W dzisiejszych czasach wszyscy jesteśmy zmotywowani, wykształceni, znamy języki, jesteśmy doświadczeni, ale wygląd jest chyba tym, co może nas wyróżnić spośród tłumu.
Zmiana w wizerunku może pociągnąć tak naprawdę ze sobą dalekosiężne zmiany w innych obszarach naszego życia. Zmiana stroju jest dosyć nieinwazyjna, tak? Nie wymaga psychoterapii, coachingu czy jakichś innych rozwojowych form wsparcia. Natomiast jej skutki są naprawdę zadziwiające. Mam tu taki przykład mojej klientki, młoda pani inżynier, powracająca z urlopu macierzyńskiego. Nasze pierwsze spotkanie to wygodne dresy. Po 3 latach współpracy spotykałyśmy się regularnie 2 razy do roku. Dzisiaj zarządza jedną z fabryk w Europie. Zmiana stroju, jak podkreśliła, na pewno wpłynęła na jej poczucie własnej wartości, ale także odwagę, ale przede wszystkim na pewno zmiana, która była zauważana w jej wizerunku, wpłynęła także na postrzeganie jej w kontekście osoby adekwatnej na stanowiska menedżerskie.
Czyli wniosek nasuwa się jeden, warto w siebie inwestować, w swój wizerunek i wygląd.
Myślę sobie, że bardzo warto zadbać o swój wizerunek i podejść do niego jak do zasobu. Tak jak powiedziałaś, jesteśmy wykształceni, jesteśmy zmotywowani, jesteśmy doświadczeni. Wygląd zewnętrzny może być tym elementem wyróżniającym nas i na pewno jest to jeden z zasobów, którym zostaliśmy też obdarowani. Dlaczego go nie wykorzystać?
Aby być na bieżąco i dostawać informacje o nowych filmikach, kliknij dzwoneczek i subskrybuj kanał Kulisy Sukcesu.